Dzień dobry, jest tu ktoś? Słuchajcie, siemanko, jestem w takim domu, w którym kiedyś już byłam i zastaliśmy tutaj mieszkańca. Po prostu nie wiem, czy ten mieszkaniec tutaj tylko pomieszkuje, czy on tak mieszka faktycznie. Nie wiem, ale bardzo trudno uwierzyć, że jest to nieopuszczony dom. Co najwyżej taki, że ktoś tu może pomieszkuje. Słuchajcie, byłam tu kiedyś z Ronem, no i zastaliśmy tego pana, wyszła straszna lipa, jak to nazwałam nawet w filmie. Ale ten dom mnie tak ciekawi, właściwie taka kamieniczka. Podejrzewam, że ten pan chyba zajmuje jeden pokój i chyba tutaj dokarmia jakieś koty, ponieważ te koty tam chodzą. A tutaj chyba nie przebywa w tej części, tak się wydaje na pierwszy rzut oka. Bo tak jak patrzę tutaj na te przedmioty, wydają się, jakby były w tym samym miejscu. Ogród wydaje się taki jakby, wiecie, nie wykoszony, ale jest jakaś taka ścieżka, więc i tu widać, że ktoś chyba raczej przebywał, więcej jakby chyba śmieci przybyło, mam wrażenie. No i ten pan mieszkał w tamtym pokoju, więc jeszcze tam nie byłam. Mówiłam kilka razy tutaj dzień dobry, ale być może tego pana po prostu nie ma. Tu jakiś prąd jakby jest pociągnięty, ale przy tej wilgoci. Tutaj patrzcie, tak jakby w tym pokoju ten pan może mieszkał. Ewentualnie po prostu zwiedźmy bez tego pokoju, bo to byłoby nie w porządku. Albo tu spróbujmy zapukać. Dzień dobry. Przepraszam, że przeszkadzam. Dzień dobry. Tam jest chyba jakby zabarykadowane. Przepraszam, jest tam pan?
Ojej, powiecie, bo może ten pan potrzebować też pomocy. Sama nie wiem. Hmm. Natomiast tu tyle ciekawych rzeczy, że ta moja wrodzona ciekawość no jest taka po prostu, wiecie, jaka ja jestem. Ale susz, sucho tu jest w porównaniu z tym, co było kiedyś. Boże, pamiętacie to miejsce? Ono jest niesamowite tutaj. To jest masa przedmiotów. Nie wiem, nie wiem, jak się do tego ustosunkować. Idę tutaj bardzo niepewnie i w każdej chwili y, wydaje mi się, że spotkam tego pana. Wolałabym po prostu, żeby nie był zaskoczony, bo nie chciałabym takiej sytuacji jak, jak wtedy, że właśnie Ron tam po prostu otworzył te drzwi y, i, i twarzą w twarz się wystraszył ten pan biedny, a my też troszeczkę. No, a chciałam wam pokazać, bo tutaj są takie fajne po prostu rzeźby i obrazy, a wiecie, że ja to uwielbiam najbardziej na świecie. Więc bardzo chciałam tutaj wrócić mimo wszystko. Tro-, tak troszeczkę to takie ryzyko podejmuję dzisiaj. Jest dużo bardziej sucho niż było, bo tutaj wcześniej chyba z dachu się lała woda i wszystko było totalnie zalane. Ten zegar, te krzyże, to jest coś niesamowitego. Ale wszystko tutaj jest tak jakby bez zmian. Natomiast martwi mnie ten prąd pociągnięty, jeżeli tutaj jest taka wilgoć i ten pan używa tego prądu, żeby tutaj nie doszło do jakiejś tragedii. Jakieś zwarcie będzie, pożar, nie wiem. Coś może się wydarzyć. Chyba już gdybym, gdyby ten pan tam był, to chyba by mnie usłyszał, bo ja celowo nie jestem zbyt cicho. Tam wcześniej po jakichś butelkach chodziłam, natrzaskałam. Słuchajcie, ile tu jest rzeczy. Spójrzcie, to wszystko jeszcze się trzyma, tak jak za dawnych czasów. Podejrzewam, że no właśnie ten pan mieszka tam w tym pokoju obok, więc po prostu uszanujmy ten pokój i nie chodźmy tam, nawet gdyby go nie było, bo to niegrzecznie po tę nieobecność kogoś wchodzić, bo być może on tam faktycznie jeszcze mieszka. Natomiast tutaj wygląda, jakby nikt nie mieszkał, więc pozwolę sobie to zwiedzić. Nie świecąc po oknach, ten obraz mnie zafascynował. Spójrzcie, jaki on musi być stary bardzo.
Dobra, słuchajcie, zaraz spróbuję pójść na górę, ale... A pokazałam wam już tutaj? Chyba nie. A, bo ja poszłam od razu, a słuchajcie, nie wiem, czy tu byłam w końcu z kamerą. Zamotałam się trochę, a byłam tu chyba na chwilę tylko. I poszliśmy tam od razu. Nie wiem, czy tutaj pokazałam wam, tu taka łazienka jest. I to jest tak dosyć schludnie, powiem wam, oprócz pajęczyn, ale tak widać, że ktoś tu prał i sprzątał. Tu ten pan naprawdę mieszkał, słuchajcie. Mył naczynia, mył pranie sobie robił. I być może tak dalej jest. Ja nie wiem, czy on tu jeszcze mieszka. Może on po prostu zmarł. E, oby nie tutaj. W sensie, żebym go tu nie znalazła. E, no, tego bym wolała uniknąć. Ale jeżeli tak by się stało, to przynajmniej czułabym się potrzebna do czegoś. Słuchajcie, bo tam jeszcze są drzwi. Ewentualnie z tej strony można by zobaczyć i zapukać tutaj do tego pana. Czy on tam jest, prawda? Dzień dobry. Jezu. Dzień dobry, jest tu pan? O Boże. I tak ten pan tu mieszkał wtedy. On stąd wyszedł. I wiecie co, on tu mieszka chyba, bo czuję zapach specyficzny. Spójrzcie tylko na ten mebel. I wychodzimy stąd, bo nie będziemy tu rzeczy osobistych oglądać. Tu jest jedzenie, tu jest świeże to jedzenie. On tutaj mieszka. Czy on tu wróci? Być może za chwilę. Pośpieszmy się zatem. Zróbmy sobie fotkę tylko tego mebla, bo jest bardzo ciekawy. No, tam są dzieci. Na szczęście dzieci, nie ten pan, bo myślałam, że przez okno patrzy, że ja tutaj weszłam. Dzieciaczki są wścibskie i zobaczą latarkę. E, słuchajcie, chodźmy stąd. To na pewno ten pan jest, mieszka w sensie. Dobrze, że go tutaj nie ma, w sensie, że on na przykład nam tutaj nie zmarł, czy coś w tym rodzaju. To zdjęcie wam pokazywałam, prawda? Jest ciekawe. E, no teraz to już mam stresa. Ra- raczej się pośpieszmy. Bo on tu wróci lada moment, być może poszedł po prostu po jakieś Jakieś sprawy pozałatwiać. Tutaj będę bardzo ostrożna, ponieważ nie wiem, co tu mnie spotkać może. Ale ciekawość mi nakazuje chociaż zerknąć. A może ten pan tu na górze jeszcze też mieszkać? Dzień dobry! Jest tu pan? Dziwnie to zabrzmiało, ale wiecie, o co chodzi. Tu jest pusto, jest lampa ładna, jest urwany strop, tam nie idę. Tam jest słaby strop, ale tam za to widzę coś ciekawego. Tam jest fajny pokoik. Tylko ja kompletnie nie wiem, co tu jest na podłodze, więc zrobię to szybko. Ale pokoik. Wiecie co, zgaszę na chwilę tą latarkę, bo nie chcę tu się zdradzić. Jakby tu nagrać bez latarki? Coś widać może. Są święte obrazy. Jestem zestresowana. No dobra, no spotkam tego pana, przeproszę i tyle. Tam jest jakiś dyplom dla pana. Ojeju. Takie imię, że nie jestem w stanie go przeczytać. Patrzcie, jaki piękny pokoik. Taki nietknięty jeszcze wandalizmem tutaj. Spójrzcie, jakie ładne rzeczy. Taka cukierniczka. Matka Boska, przepraszam, Jezus, nie Matka Boska. No i takie różne rzeczy tutaj są jeszcze. Nie będziemy tu długo przebywać. Powiedzcie, jak jest. Chciało się zajrzeć do lodówki i powiedzieć, o, coś tam jest, ale nie, nie, ja stąd idę pomału. Zabijecie mnie, że tam nie wejdę na górę, ale nie, nie mam na to ochoty naprawdę teraz się zastanawiać nad swoim lękiem wysokości. Słuchajcie, tutaj jest na szczęście, w sensie na szczęście pusto, bo, bo nie chcę tam iść dalej. Chcę stąd pomału się wycofywać. Mnie najbardziej ciekawiły tamte rzeczy, gdzie było po prostu ich dużo, tak? Bo było to ciekawe. No i sami powiedzcie, te meble tam, bardzo ciekawe rzeczy tu były. Także słuchajcie, w ramach przyzwoitości ludzkiej, jeżeli tu ktoś pomieszkuje, to idziemy, bo tak się nie powinno w zasadzie robić, żeby pokazywać te miejsce.
Także słuchajcie, chętnie bym tu pobyła więcej i, i dłużej, ale wiecie, jakaś sytuacja, więc uciekam stąd, znikam, bo słuchajcie, ten pan tutaj najpewniej zaraz wróci. No widać, że on tu jednak żyje, tak? To było czuć po zapachu i tutaj widzicie, widać po prostu ślady bytowania. Nie będziemy tu przeszkadzać mu. Szkoda po prostu tego człowieka, bo też żyje w takich warunkach. To jak on tutaj żyje, tak? Bo to jest straszny grzyb i pleśń. Trzymajcie się, moi drodzy. Mam nadzieję, że mimo wszystko się podobał film ekstremalny.